No dobra, to próbuję jeszcze raz. Chyba monitor miałem niedopięty przewód. Wystartowało. I czy nam coś tu pokaże? Zastartował, że nowy procesor jest zainstalowany. Więc bierzemy Yes i on tutaj nam się zapewne zrestartuje. Jest. Clear CMOS Installation. Information, przepraszam. <laughs> BIOS wyresetowany, please reconfig BIOS. No, czyli będziemy musieli od nowa go zrekonfigurować. No ale widzimy, że już działa, także ja biorę się za instalację systemu operacyjnego.